Cześć, dziś pokażę Ci, jak zmienić kolor tła w relacji na Instagramie. Wchodzimy na Instagrama i wyobraźmy sobie, że chcemy opublikować relację, na przykład z tym zdjęciem. Ale chcemy, żeby zdjęcie było małe. Jak widzisz, tło ma kolor, który został po ubraniu z samego zdjęcia. Jeśli chcemy zmienić ten kolor, jak możemy to zrobić? To bardzo proste. Robimy dowolne zdjęcie i wpisujemy dowolną literę. Teraz wybieramy kolor, jaki chcemy, na przykład żółty. Następnie powiększamy literę, powiększamy literę w taki sposób, aby zajmowała cały ekran. Teraz przechodzimy do galerii, wybieramy zdjęcie, klikamy trzy kropki w prawym górnym rogu i wybieramy opcję Kopiuj. Wrócimy do Instagrama, klikamy na tekst, a następnie wybieramy Wklej. W ten sposób możemy dodać nasze zdjęcie do relacji, a tło będzie miało wybrany przez nas kolor. To wszystko. Jeśli masz jakiekolwiek pytania, zostaw je w komentarzach. Do zobaczenia, dziękuję.